Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lokix YouTube. Dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy na serwerze y, mm, mineberry kropka org. Jest ze mną KubaCzwordon oraz Makrela. Siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Stasiu, rozpoczynaj gierkę.
Już rozpoczynam.
Okej. No to nie wybierajcie tego teamu, bo mamy... O, my jesteśmy zielonk. Okej, a, a im się z automatu? A oni sobie wybierają? Czy oni są z automatu, czy jak? Co? Nie, bo oni chyba też mają parci, a... Czemu, ej, a czemu oni mają, na przykład o, oni mają żółty ten, żółty hełm, a my nie mamy w ogóle?
Oczywiście przegramy jak zwykle. My nie mamy w ogóle, bo jesteśmy inni.
O kurde.
O.
Dobra, zaczynamy. E, Okej, have a good, good game, tylko muszę zobaczyć.
Franek?
Ale e, ogólnie e, dajcie mi złoto, bo ja chcę sobie kupić refy.
Zrób tak, żeby było dobrze. Oddawaj złoto. Oddawaj złoto.
E, jakby coś, Stasiu, nie będzie tak jak wcześniej. Jest włączone nagrywanie. Więc no, nie musicie się martwić, że nagrywanie nie zostanie włączone. Dobra. Mm.
Jakby co, ja idę na diaks.
Okej, to idź na diaks, a ja sobie kupię T N... Zamiast T N T wziąłem wiadro z wodą. Nie, to ja jestem tym najmądrzejszym.
A ja zamiast T N T wziąłem drewno.
Mm. Misklik. Ej, masz zło...
E, jakby co, to żółtych mamy na bazie.
Kurna, no ja pierdzielę! Czemu ja tego T N T...
Nie, ej, bo dobry. Skupić się na jednym.
Bed Death Street, nie? O Bosiuku, no i dedłem.
Ja też. Wszyscy gry.
No to...
Wszyscy.
Tia, gramy od nowa. E, mm, o, jesteśmy czerwoni tym razem. Czy to jest prawdziwy dream?
Drzewka. Odbyła nas drzew.
Wow, to to jest dream przecież. E, dobra.
Jaki dream?
E,
Nie ma dreama.
gramy sobie teraz taką rundkę. Ładną, taką, żeby wygrać, a nie przegrać.
Please, uh, please gold, please gold, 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 please.
Ja nie mam golda. Ja nie mam golda. <laughs> Em, nie mam golda.
Ja idę na ten, na diaks znowu.
Uuu! Nie mam golda. E, dob-,
Albo nie, dobra. Ja idę na szmaragdy.
e, dobra.
I'm go rush, I'm rush, I'm rush, ja I'm rush.
Dobra, mam T N T. A czemu wy nie zabudowujecie?
Bo ty zabudowujesz.
No bo ty zabudujesz.
Aha! Czyli to tak! A wcześniej mówiłeś, że żebym nie stawiał kloca na łóżku.
No, żebyś się tam nie zesrał, a co?
A. No żeby mi ktoś tak pomógł, bo ja mam problem z, z rozglądaniem się.
O kur... Tak, gramy w Robloxa, tak! Naprawdę gramy w Robloxa, nie?
E, ogólnie jest lipa, bo <laughs> ja tutaj zrobiłem sobie takie nieładne obudowanie.
Ja idę na diamenty.
Ej, typie, ej, typie, mamy tych samych wrogów! No ty typu!
Ja mam... Ej, bo... Ej, czemu my gramy na świątecznej mapie? Przecież są wakacje.
Nie. No bo taką mapę wybrało.
Nie wiem.
Wiem, ale to jest trochę upo.
Ja się zastanawiam, czy ty myślisz.
No ja też się zastanawiam, ale ja się wygłupiam po prostu, kurda.
Wiesz, chłop co myśli, czy myśli.
No, niektórzy tak mają.
Bro, tak się nie robi.
Let's go, F not life.
Franek, ja mam lepiej dobrze obuduj to łóżko.
Ej, pomożecie mi obudować to wełną?
Nie, bo ja idę na diamenty. Więc się nie pomogę.
To idźcie na diaks, to ja będę miał obudowane dla nas.
Ja idę na diamenty, nara.
To ja będę miał obudowane dla nas. <laughs> A brzmiało to, jakbym nie pochodził z Polski, ale to by się tam przejmował. Okej. Um, kupmy sobie refa i lećmy sobie na diaksy.
Ja ma... Czemu mi kradniesz diamenty?
No, Kuba. No ej, no nie rób takich rzeczy dla mnie.
Diamenci! E, jakby co to idą na naszą bazę tacy niefajni goście.
Ej, fajnie by...
Spadaj.
Ogólnie fajnie by było, jakby wprowadzili do Bedwars działającą tarczę. No! Idę go zabić.
Kogo?
Bijcie, bo
No nie zesraj się, głupi niebieski.
Oj.
Gratulacje, Franek, jesteś debilem.
A czemu ja?
Heja, Makrela! No, więc e, tak, e, <laughs> gramy trzecią rundę. E, e, w przeciągu chwili. Dobra, e, teraz się musimy trochę postarać. W sumie ja się muszę postarać.
Ja obudowuję łóżko.
Dobra, obuduj łóżko, ale proszę. W sumie takie obudowanie łóżka moje to jest po pierwsze strata czasu i surowców, tych złota i żelaza. A tak czy tak wszyscy to na luzie rozwalają, więc oj, chyba nie ma.
Ja ładnie to buduję. Ej, macie trochę złota?
Nie.
Ale ja też potrzebuję.
Ja nawet nie mam w ekwipunku, bo wszystko kradniecie.
Kradniemy złodzieje jesteśmy. Banda złodziei.
No Franek, ile możesz tu stać?
Ogólnie dobrze. No bo ja czekam, aż będę miał cztery złote w ekwipunku.
Ja już mam pięć, to jak ty masz dopiero cztery nawet nie.
No bo ja stałem tak, żebyście wy też mogli mieć.
Bo jesteś inny.
Aha, czyli wy chcieliście, żebym, żebym ja miał złoto, a wy nie. Okej, ale dobra, nieważne. Ja idę sobie na diaksy.
To se idźcie, ja obudowuję łóżko.
Ej, Kuba, idziesz, umiesz speed bridge'ować?
Y, nie, nie umiem.
Kurde, a ja też nie umiem.
Ale umiem bardzo szybko robić mosty do gry.
A.
Bo widzę, że Franek coś tam...
Tymczasem bedrockowcy. Ja umiem speed bridge'ować, ale przecież taka jest technika w grze. Oh my god. E...
O, bo Makrela mówiłeś coś.
Jestem... O, na środku i mam Emsa.
Makrela do wody, makrela.
No. Sorki.
Makrela do wody, makrela.
Help me. Help.
Ja tu tylko diaksy biorę.
Wybierze ci diaksę, ja tu walczę o życie.
A to już nie moja wina.
A ja tam spokojnie buduję łóżko.
Ej, jaki mam enchant kupić? Co mam kupić?
Czy Prota może...
Jakie ulepszenie? Prota?
No i tak! Możesz być prot... No pójdzie ktoś po mnie, czy nie?
Ja. Tylko se kup...
Ja buduję łóżko.
Tylko muszę sobie kupić wełnę.
No to idź, Franek.
Okej, mam trzy staki prawie.
Ja tylko buduję wełnę. Ja buduję nam łóżko. Franek, od...
Mam cztery psy.
Ja idę do ciebie. A my jesteśmy zieloni?
Ja nie, bo ja buduję łóżko.
No wełna, tu dobuduj.
O, a ja mam dobudować to?
Ty jesteś głuchoniemy, dobuduj.
A jak to mam dobudować? Przecież tam nie sięgnę. A.
Daj, daj. Po prostu.
<laughs> Ja spację klikłem przypadkiem.
Nie.
Ale jestem upo.
Pomoże ktoś czy nie? Ej, no pomoże mi ktoś?
No ja ci nie pomogę, jak ja nie mam itemów.
Ja buduję łóżko. To jest moje zadanie. Franek, idź po niego. Masz, masz tu wełnę.
Daj jeden złoty. Nie chcę złoty.
Weź idź. Nie no, jak nie chcesz, to...
Daj jeden złoty.
Nie dam ci nic. Weź idź. Ja mam bardzo ważne zadanie obudowywanie łóżka.
Ej, dobra. Idę pomóc rybce naszej.
Lub, lub, pomóż.
<laughs> Przynieść ci wiadro wody.
Szybko! Ucieczka.
Ej, kto nas goni tak?
O kur... Czerwony idzie na jakby co?
Dedłem. Black Zin mnie rozwalił.
Jest. Jakby, jakby co to czerwony. Czerwony, chodź tu, Fre... Super.
A.
Będziemy się bawić z czerwonym. Czerwony, co ty robisz?
Czerwony jest frajerem. Ale tak się nie mówi na odcinku.
No i ja nie wytrzymuję z nim. Co ty robisz, człowieku? Spadaj.
Ale ten czerwony jest upośle... Ej, ten sam czerwony mnie zaciukał.
Stój, tak, stój. Nie zrobię z tobą sobie bałwanie.
Patrz. Patrz, co mu zrobię teraz.
Spadaj. Dobra, on nie żyje. Albo żyje?
Zarobiście. Masz z niego jakiś lód?
Franek, po co ty to? Franek, on, on poszedł se.
No wiem.
No.
Chciałem zobaczyć.
Nie ruszam dupy stopa, bo ba, bo ba było z mlekiem. Na mleko mam alergię.
Stanek.
Da mi ktoś jedno złoto?
Nie mam w ogóle.
Ja mam.
Albo już nie, nie potrzebuję.
Czemu tu są lejdery? Czemu tu są drabinki? <gasps> Ej, bo tu można skopywać? Czy... Nie.
To.
Kto tu postawił te drabinki?
Ja. Ja.
Myślałem, że można mapę skopywać.
Nie można.
Barefoot, after dancing down the road, palm trees waving like they know my name.
Ja nam tu ładnie łóżko budowuję już.
Czerwony.
Czerwony?
Rasist. Rasist.
Bo ja mam ten, ja mam e, dziewięć emsów, kupuję nam obsydian, a żeście takiego kloca postawili, że teraz się tam nie wkopie.
Ja się dokopię.
Ale kup se siekierę.
Masz. Stój, stój, masz.
Dzięki.
Tropical ways, laughing like we'll
Coś potężne łóżko, panie.
Kup se siekierę. A to...
Tutaj tak zrobiłem wełną, żeby ktoś zaatakował, to miał trudniej się wbić.
Ja tutaj uważam.
Nie wiem.
Ja tutaj obserwuję. Ej, chodźcie na nasze łóżko, jest ono odkryte. I T N T teraz. <laughs> Skibidi upa pa. Skibidi upa pa pa pa. Okej, lecę tu. Tu i siu.
E, czerwony!
No to trzeba było mówić, jak byłem na bazie.
Czerwony? No idzie jakiś człowiek.
Jak ja się tam mam teraz...
O, śmieć!
Ej, Makrela, odsuń się, bo potrzebuję tu postawić blok. Szkło.
Makrela do wody! Ej, a to jest najlepsze, że można rozkopać obsydian tylko jak się ma diamentowy kilof, nie? To jest akurat game changer trochę.
Wy się z nim bijcie, ja se pobuduję.
O, ta! Ja nie mam wełny. O, teraz już mam.
Jak, mo- jak można nie mieć wełny?
Dobra, nie. Bo mi się skończyła.
Ja...
No fraj!
Zabiję cię wreszcie?
Ej, ale ten frajer ciągle mnie... Całą rundę... A sorry.
Czy wy nie umiecie grać w tą grę?
Myślę...
Tropical days,
Ej, piosenka Kapilo.
Ja ewidentnie nie umiem.
Leżę, ej,
Joy,
O!
drugi! Drugi, drugi! Co on robi? Myślałem, że on chce spuszczać T N T.
On się on dostaje...
A może chcę?
No ja mu, ja mu zabuduję najwyżej. Weź tego człowieka stamtąd.
Ale nawet jak spuści...
Tak będzie spuszczał raczej. St- Weźcie go!
No to Wójta mnie zepchnął, frajer! Night King.
Czy on tam będzie naprawdę dalej stał?
Jest, zrzuciłem go!
Oglądasz innych, mówisz, ja też tak chcę.
Rzuciłem go! Dobra, niech ucieka.
Tylko nie, bo drugi idzie. Dwóch idzie. Jest ich trzech.
Znowu dwóch! Co za typki, no!
No ale nawet jak zrzucą to walone T N T, to przecież nie rozkopią
Jest ich trzech.
Ej,
obsydianu tak łatwo. Nawet jak będą mieli deck skillów.
Ej, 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 ej.
no.
No, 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 no.
No gdzie jest ten frajer?
Ja naprawię, ja naprawię, ja naprawiam.
I prostak. O. Do góry.
Ludzie.
On już sobie kilofik szykuje.
Weźcie spadaj stąd! A bo my zostaliśmy ostatni.
Leży jeden.
Dobra, zrzuciłem!
Leży jeden.
Zrzuciłem.
Spadaj no stąd! Leży!
Gościu, my mamy obsa.
No nie mów tego!
No nie!
Góry. Ja tam do góry zrobiłem taki roz, rozgarniacz, że...
Ja kurde już wszystkim tu buduję, bo nie mam niczego.
Ja tu potrzebuję surowca, bo ja się ciągle wywalam. Nic sobie nie będę kupował wartościowego.
Ja mam wszystko.
Kurwa, tu jest wełna! Tu jest wełna! A wy co?
No ja biorę właśnie.
And the smiles never fade. With the beat in our bones and the breeze in our
E, jakby co idzie jakiś czerwony chyba.
No chyba co? No
Tak idzie.
No idzie.
kurde!
Dwóch idzie.
Czemu ci czerwoni tylko nas... Aha, bo...
Kuba!
<laughs>
Po, po, po sobie pyszny.
Dobra, Night King.
Co tu jest? No ucieka, no to...
Ej. Weźcie to zabudujcie.
Nie chcę, ucieka!
Ale on chce nam spuścić na łeb coś.
Ja nie mam czym. Ja zginąłem.
On chce nam Kinder jajko spuścić na łeb.
Ale chłopie!
The fucking going on!
Nie ma broni. On nie...
Hearts like fire, wild and brave.
Jako szmata.
Ale no Leży. Ej, obsa nie widzi, obsa.
Mam refa od typa.
Obsa widać powoli. Weźcie to ktoś tam zabuduj.
Ej, nie wiem, czy nie lepiej iść im na bazę.
Zabudujcie czym popadnie, ja kupuję łuk. Weźcie to jakoś popadnie. O, następny.
Ej, wiadro wody by się przydało.
Obsa nie widzisz, obsa nie widzisz. Obsa nie widziałeś.
No i kurde, no i już wiedzą, że mamy owca, no i... Nie, ja, ja im idę na bazę, gdzie oni są?
Obsa nie widział. Możliwe. Nie wiem.
Gdzie jest ich łóżko?
Ej, bo ja najpierw muszę zdobyć wełnę.
Zrobić wełnę, da się kupić wełnę.
No to niech przyjdą. Jak, jak spróbują tu przyjść, to ich zestrzelę z łuku. Będę do nich celował.
Na razie ich nie widzę.
Ej, Makrela, chodź mi tu trochę pomóc, to łóżko zabudować.
Bo ja po diaksy idę.
A, dobra, ok.
Mam trzydzieści dwa diaksy.
Ej, czerwoni na środek.
Ja próbuję. Gdzie? Co za człowiek?
Czerwoni na środku.
Dobra.
O, czerwony, faktycznie. Czerwony na mnie skoczył, a nie. Nie, gdzie? Gdzie jest czerwony?
Na środku.
A. Jednak nie, jednak nie jest na środku. Jednak jest u nas w bazie.
Ja idę do nich na bazę.
Fejku, spadaj.
Ale śmieć!
Ja nie umiem grać.
Poleciał. Wiem, widziałem, bo ja go zepchnąłem z łuku, a potem w ciebie, w ciebie wleciał.
Shade, friends are calling out my name,
Nasze łóżko wygląda trochę potężnie.
Dobra, czerwoni są naprzeciwko nas.
Nie powiem, że nie. Co za ludzie?
Kto zniszczył te drabinki tu? No,
Ej, czerwoni mają... Wiecie, że czerwoni nie mają nic na łóżku? Oni mają jedną warstwę wełny. Czy tam dwie.
A ja powiem, że jeden czerwony
rozwal je, a nie tak się chwalisz, kurna. Nic nie zrobiłeś tam, jeśli tak mówisz, no to czemu tego nie zniszczysz?
No bo mnie zabili!
No to nie za, niech cię nie zabiją.
o braku. Co oni mają w bazie? Czerwony idzie. Weź tego typa.
Idę im na łóżko.
Co ja mam mu zrobić?
Tropical days, tropical rays, hearts
Ranek, dawaj, rozwal im łóżko. Bo oni są frajerzy, no co za... Ej, dobra, Makrela.
Renifery to frajery ciągną Mikołaja, a Mikołaj renifery ciągną Mikołaja.
Dobrze. Oni, oni, no i co? No i co? No i nic nie zrobicie.
tropical days.
Frajerze, spadaj, no.
Dobra, on mnie nie zauważył.
No super, jeszcze dwóch nie biło, no. Makrela, dawaj, wykończ ich. Dawaj, Makrela.
Jest! Nie mają łóżka!
No i co?
Nie mają.
Jest, leży.
Nie.
Ideal. Idziemy dalej szukać, chodźcie.
Ej! Ich jest dwóch!
Ile ja mam rzeczy, kurde.
Ich jest dwóch!
Sunrise paints the sky in
Chodźcie, idziemy, Makrela, chodź. Idziemy. Ue, dziura jakaś. Kurde. Co oni tu za dziury porobili w tym moście?
Ej, Franek, wiesz, gdzie oni są?
Nie.
Nie wiesz?
Prawdopodobnie albo u żółtych, albo niebieskich. U niebieskich!
Niebieskich? To ja idę do niebieskich. Ej, gdzie są niebiescy?
Idą do nas! Do nas będą iść.
No chyba...
Wracam, wracam, wracam już.
Chyba babuje.
Są u nas? Nie.
Renifery to frajery ciągną Mikołaja, a Mikołaj renifery ciągnie za jaja.
Frajerze, spadaj z mostu i nie wyglądaj wygłupiej nie.
No firebola mi rzucił i spadłem.
Ja rzuciłem w niego, ale nie trafiłem. Padłem przed nim. Ja...
Gdzie jest to jajo? Ej, gdzie to jajo jest?
Ej, skopię łóżko! On jest zakopany.
U nich?
Tutaj, w tej czerwonej wełnie. Mam go. Siema. Kim?
Jest!
No, Franek, ty głąbie, wy... po co żeś tu właził?
Bo chciałem wam pomóc jakby się...
Ej, idzie, idzie, idzie drugi, idzie drugi. Dobra, nie obudowujcie tego łóżka.
O nie!
Trzech na jednego.
Spuścił nam dwa tie... Może troszkę więcej. <laughs> Spadłem do Wojta. No kurde!
O, człowiek! Ja ci dam!
No ja pierdyk.
Ja cię z łuku zestrzelę.
No, dobra.
Dawaj leżę. Bra- nie no! Naprawdę!
No clock, no plan, just
Gdzie jest ten człowiek?
dancing in the flower rain.
Jest! Dobrze! Dobrze!
And the world will never feel the same.
Wygrana!
Tropical days, tropical hearts like fire, wild and brave.
Dobrze!
Udało się nam!
A to na tyle na ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, jeśli chcieli, jeżeli chcecie więcej makreli i Kuby Czwordona. A teraz cześć.